Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam Was na przegląd róży do policzków w Hebe. Annabelle Minerals są to sypkie róże. Mamy kolor Rose i Sunrise, jeżeli chodzi u mnie o Hebe dostępność w moim Hebe. I tak wygląda Sunrise, ale zaraz będziecie mieli swatche. I tutaj mamy Rose. One kosztują 47,99 zł, cena regularna 60 zł. Tutaj macie swatche. Pierwszy to jest Rose, drugi to jest Sunrise. Ten Sunrise praktycznie jak róż nie wygląda. Tutaj macie przebitkę ze strony Hebe, z iloma kolorami mamy do czynienia, jeżeli chodzi o te róże rozświetlające mineralne z Annabelle Minerals. No niestety u mnie są tylko dwa dostępne, Sunrise właśnie i Rose, ale zobaczcie, że gama kolorystyczna jest bardzo rozszerzona. Także jeżeli jakiś kolor Wam wpadł w oko, umiecie operować sypkimi różami, przede wszystkim nie przeszkadza Wam to, że są delikatnie rozświetlające, to gorąco Wam polecam. Tutaj mamy jeden róż mineralny od Paese, którego skład również jest czysty. On nie jest aż tak rozświetlający, jak na przykład Annabelle Minerals. Także jak najbardziej polecam. Online w Hebe można zamówić magnetyczne róże od Madary, też z cudownym składem, pozbawione talku, mikroplastiku, pozbawione testów na zwierzętach. Są dostępne trzy kolory. Będziecie mieli na dniach realne swatche tych róży, jak naprawdę w rzeczywistości one wyglądają. Ale powrót tutaj jeszcze do Paese. Formuła nie jest w ogóle komedogenna, nie jest aknegenna, czysta jest to ogólnie seria mineralna Paese. To im zdecydowanie wyszła i to trzeba naprawdę pochwalić. Doceniam, polecam. Tutaj mamy Jelly Blushe od Lamel. Oczywiście większość tej firmy to wiecie, gdzie się nadaje, aczkolwiek te właśnie żelowe róże mają cudowne składy. One są wodne, więc nie macie prawa zapomnieć o ich optymalnym domykaniu, bo inaczej Wam wyschną. Uzyskacie tutaj bardzo subtelne pokrycie kolorem. Tutaj nie ma mowy o radykalnej pigmentacji i o bardzo mocno zaróżowionym policzku. To są takie bardzo delikatne, wodne formuły dla lajków. Dla amatorów, dla lajków, osób, które się dopiero uczą tak naprawdę aplikować róż, no to takim produktem sobie krzywdy raczej nie zrobią. Ja nagrywałem na ich temat na moim drugim kanale film i one się nadają i do ust, i właśnie jako róże, i naprawdę tam efekt uzyskiwany jest mega subtelny.
W Hebe są dostępne testery, można na własnej skórze sprawdzić, jaki kolor uzyskacie. Obecnie w Hebe na promocji. Baby Got Blush od Essence. Skład jest genialny. Także jak najbardziej to też jest bezpieczny róż, który już ma intensywny pigment. Tutaj już pigmentacja jest wysoka. Nie można mu odebrać tej pigmentacji. Pigmentacja jest ciekawa. Na minus mało kolorów. Ta firma mogłaby się postarać i zrobić szeroki zakres pigmentów, kolorów, wersji kolorystycznych, aby każdy z Was miał prawo i do wyboru super koloru. Tutaj mamy Blush Affair od Catrice również. Jak najbardziej wzorowy składowo. Nie mamy talku, nie mamy mikroplastiku. Skład jest fantastyczny. Także jak najbardziej. W moim Hebe na przykład personalnie nie ma testera. I nie mogłem Wam zrobić swatcha. Aczkolwiek tak właśnie wyglądają kolory. Może w Waszych Hebe będą testery, to sobie możecie sprawdzić stopień pigmentacji, napigmentowania, stopień intensywności. Ja niestety o intensywności się nie mogę wypowiedzieć, bo nie było testerów. Tutaj mamy właśnie też róże w sztyfcie, w sticku od Catrice i one mają fantastyczne składy. Mamy trzy kolory. Wszystkie będą Wam tutaj dokładnie pokazane, żeby nie było, że Kacpi, masz za krótkie przebitki we filmach. To proszę bardzo. Teraz będą długie przebitki, aby właśnie dobrze Wam w pamięć weszło. I tutaj również w przypadku tego koloru nie było u mnie testerka. Także niestety nie mogłem Wam go zesłoczować. Aczkolwiek jest to kremowa formuła, także jak najbardziej napakowana emolientami, nie mamy tutaj mikroplastiku, nie mamy tutaj talku, także jak najbardziej. Co one kosztują grosze w Hebe, także gorąco moją rekomendację mogą dostać. Firma, która nie testuje na zwierzętach, która w większości ma też dobre produkty, ale nie można powiedzieć, drogie Catrice, macie wszystko dobre składowo. No nie. Niestety nie, ale mają produkty, które są godne uwagi, godne zainteresowania i warte swojej ceny. Tutaj macie właśnie opcję numer 2 kolorystyczną. Prezentuje się ona w taki oto sposób. Także słuchajcie, one nie kosztują 200-300 zł i naprawdę w niskiej cenie możecie mieć wartościowe produkty, które będą spełniać swoje zadanie i będą robić to, co mają robić. I ostatni kolor z portfolio tej serii. Ogólnie Catrice mówi, że ten produkt może być używany wszechstronnie. Czyli dają nam do zrozumienia, że można je używać i na usta, i do twarzy. No tutaj akurat Ja bym preferował używać go na policzki. <laughs> Wiadomo, jasna sprawa. Także tutaj na przykład kupując te produkty od Catrice macie stuprocentową pewność, że mają czyste składy, są pozbawione mikroplastiku i innych syfów. Blush Crush od Essence. Słuchajcie, ja się zastanawiałem grubo ponad minutę, czy ja serio nie mam styczności z bronzerem tutaj, nie? <laughs> Ale nie, nazewnictwo jest róż. Także <laughs> kolor dość <laughs> dziwny. Z daleka naprawdę serio można pomyśleć, że mamy tutaj styczność z bronzerem, ale nie, to jest róż. I one również nie mają talku, nie mają mikroplastiku, także to się zdecydowanie powinno cenić. Produkty kosztują grosze, także jak najbardziej można wypróbować. Może w Waszym Hebe również będzie tutaj dostępny, także liczę na to, że będziecie mieli szansę go wypróbować. Produkt warty uwagi, warty zainteresowania, warty swojej ceny. Naprawdę tutaj widać, że Essence się przyłożyło do składu i w niskiej cenie zrobiło nam dobry po prostu produkt, dobry składowo, bezpieczny, bez niepotrzebnego syfu, bo bez tego syfu da się zrobić dobre kosmetyki, jeżeli producent chce iść na jakość, a nie na ilość. Także Crush Blush od Essence dostaje z całym świętym moim spokojem rekomendację na poziomie w stylu max level level hardu. Tak mogę powiedzieć. <laughs> Także warte uwagi, warte zainteresowania. No i tutaj, jak mamy te Juicy Bomby od Essence i tutaj mnie właśnie dostałem od Was komentarze ostatnio, jak Wam to pokazałem, to słuchajcie, te róże na końcu właśnie w tubkach, one są kremowe. I one nie są zastygające. Nie zastygają. Aczkolwiek fajne kolory, tutaj widzicie jeden, ale są tak naprawdę dwa. Fajne kolory, ciekawe kolory, jest jaśniejszy i jest ciemniejszy, jest bardziej cieplejszy róż, jest chłodniejszy róż. Właśnie ten, który Wam pokazuję, jest chłodniejszy tutaj, ten dostępny. I też ma dobry skład, także jak najbardziej warto. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się ciepło, pa pa.